23 maja na pewno utkwi w pamięci nie tylko Polaków zamieszkałych w Ameryce, ale także samych Amerykanów, którzy mieli okazję zobaczyć naszego byłego prezydenta Lecha Wałęsę na szczególnie uroczystej kolacji zorganizowanej przez fundację o nazwie Ścieżka do Pokoju. W 1991 roku powołano do życia fundację o nazwie Ścieżka do Pokoju. Ta nieprofitowa organizacja, której głównym celem jest budowanie pokoju na świecie, wspomaga działalność misji watykańskiej, która z kolei działa przy Organizacji Narodów Zjednoczonych. Wśród wielu osobistości, które otrzymały nagrodę tej fundacji, również o nazwie Ścieżka do Pokoju, znajdują się takie osoby jak pani Corazon Aquino, królowa Belgii Fabiola oraz dr Boutros Boutros-Ghali, sekretarz generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych. Na tym statku, na pięknym galowym wieczorze kolacji, grono osób, o których wcześniej wspomniałam, wybitnych polityków, a także wybitnych działaczy na rzecz budowania międzynarodowego pokoju, zaszczyci jeszcze jedna osoba. Były prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, Lech Wałęsa. O godzinie 7:15 zaczęli zjeżdżać się specjalni goście. Wśród polskiej delegacji na pana Wałęsę oczekiwali ambasador Polski przy ONZ Zbigniew Maria Włosowicz, konsul Jerzy Surdykowski oraz ambasador Polski w Waszyngtonie Jerzy Koźmiński. Duchowieństwo reprezentowali zaś nuncjusz apostolski i przewodniczący Fundacji Ścieżka do Pokoju Monsignor Renato Martino oraz arcybiskup Detroit Józef Adam Majda.
Oh, it's a great day because we have with us a great man.
To wielki dzień, bo mamy wśród nas wielkiego człowieka.
So this is really a celebration of the Catholic Poland.
Tak naprawdę jest to święto polskich katolików.
And this will be a memorable occasion to remember for the foundation that we could
Jest to także wielki dzień dla naszej fundacji, bo mamy okazję uhonorować dzisiaj człowieka, który poprowadził wasz kraj, Polskę, pokojową drogą do demokracji.
celebrating President Wałęsa and all his achievements for the peace, for the peaceful transit to democracy of
I jest to, jeszcze raz mówię, święto dla wszystkich Polaków.
his country, but also will be a A marvelous occasion to celebrate all the great Polish.
Bardzo się cieszę, że tu jestem. Mamy tak zaszczyt dla prezydenta Wałęsy. Już trzeci raz z nim byłem. Byłem u niego w Polsce, byłem w Białym Domu tu w Waszyngtonie, jak był i teraz. To jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, że mamy taki Polak na terenie świata.
Ups. Punktualnie o 7:30 zjawił się bohater wieczoru. Widać było nieukrywane zdziwienie oraz wzruszenie na twarzy Lecha Wałęsy, kiedy wspomniał, że miejsce, które wybrano na tę ceremonię, przypomina mu stocznię i port w Gdańsku.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Panie prezydencie.
Dobre miejsce wybraliście, ładnie wygląda.
You've chosen a beautiful spot for the ceremony.
Ja tu stoczniowcem długo byłem, dlatego powiew powietrza.
I was a shipyard worker for many years, so I like the breeze of the sea.
I was going to ask, does it remind him of Gdańsk?
Tak właśnie chciałem się zapytać pana prezydenta, czy to przypomina panu prezydentowi Gdańsk?
O, właśnie, właśnie. Jest podobieństwo, jest podobieństwo.
Yes, there is certain resemblance.
Co taki dzień oznacza dla pana? What this day means for him, I just asked.
No jak mówię, jest to dla mnie wielka sprawa, dlatego że w sumie oznaczeń mam bardzo wiele, ale są kategorie ocen moralnych, wartości. I jeśli z takich rąk otrzymuję, to jest rzeczywiście rzecz, która bardzo zobowiązuje.
Nie warto porównywać Nagrody Nobla do Nagrody Ścieżka Pokoju, ale właśnie o to mi chodziło, która ma więcej ważności.
To znaczy, nie, rzeczywiście nie można porównać, ale to jest coś z tej klasy.
Głównym celem wizyty Lecha Wałęsy w USA było odebranie specjalnej nagrody o nazwie Ścieżka do Pokoju.
Have the honor to present the 1996 Path to Peace Award to His Excellency, Mr. Lech Wałęsa, in recognition of his outstanding service, tireless efforts in the cause of world peace. New York, New York, 22 May, 1996.
Tego wieczoru pan Wałęsa nie tylko odbierał nagrodę dla siebie, ale miał zaszczyt udekorować tymi szczególnymi medalami innych zasłużonych w sprawie niesienia pokoju dla świata. W przeciwieństwie jednak do samego Lecha Wałęsy, były to osoby często nieznane nikomu, ale niosące pomoc potrzebującym w Afryce i często narażającym własne życie w okrutnych wojnach domowych.
Czuję się głęboko zaszczycony nadaniem mi odznaczenia Ścieżka do Pokoju.
I am deeply honored by receiving this Path to Peace Award.
Mam wiele odznaczeń, powiem nieskromnie, że gdybym je wszystkie na siebie założył, to bym nie mógł wstać.
I have many medals and awards. I may sound a little bit conceited if I say that if I put them all on, I would have to be lifted from my chair.
Nie cenię ich jednak jednakowo.
But they have no equal value to me.
Najbardziej cenię te, które otrzymałem za wkład w umocnienie pokoju. Pierwsze to Nagroda Nobla, drugie zaś to właśnie ta nagroda, bo pokój to wartość osobliwa.
Po części oficjalnej oraz wspólnej modlitwie o pokój, zmęczony już całym dniem, spotkaniami oraz przemówieniami Lech Wałęsa mógł wreszcie zasiąść do stołu i z okien pięknego jachtu Princess podziwiać Nowy Jork.